Cześć! Cześć ludzie! Niedługo weźmie, weźmie się na YouTube mój odcinek, y, który zmontowałam w Camtasii, który nazywa się Nasza, y, nasza głupawka.
No, Pawka.
Wzięłam, wzięłam naszą głupawkę, upubliczniłam.
Trzeba się starą matką.
A teraz to jest najnowsza seria z M S P.
Tak. Tak.
Nazywa się, na, będzie się nazywać Jak przetrwać na M S P.
Tak.
Będą tam pokazywane parę sztuczek.
Odetka, zbieraj się powoli, bo późno.
O, ja muszę się powoli zbierać.
Okej, okej, no dobra. E, to trudno. No to będę to nagrywać z Odi czterdzieści pięć oraz Czachą tysiąc O. Odi na razie nie może, więc nie winmy jej za to. W każdym razie już wciskam graj teraz. No i Oliwką, która się nie odzywa.
Wstydzi się.
Tak. Oho, już poszła. Chyba, nie mam pojęcia.
Tak.
W każdym razie będzie to poradnik, jak przetrwać.
Napisał.
E, pokażemy wam, e, poka- pomagając sobie nawzajem, jak to jest zaczynając od zera. Jak, jak wyglądały nasze początki, nasi znajomi.
Okropne czasy.
Ogólnie... Tak, ogólnie...
Eee, Dobrze, ja muszę kończyć, więc e, papa, zadzwonię za godzinę.
Okej, no to papa, będziemy czekać.
Tak.
Okej, także teraz ja i Majka zaczniemy.
Co?
Yy, Maja, już?
Tak?
No, no dobra, to zaczynamy.
Ja już e, niedługo skończę, tylko buty.
Aha, dobra.
I już. Gotowe.
A ja muszę trochę rozjaśnić. A ja troszeczkę moją... Yy, zastanawiam się nad doborem ust. Yy, kolorek będzie taki...
A jakie mam wziąć barelinki? Czy ten...
Tak, nie wiem, nie wiem, co ty tam chcesz wziąć, więc...
Okej, to wezmę. Ładne.
No. Bardziej to. Yy, tak, tylko trochę skórę wezmę, żeby była taka bledsza. No i będę wyglądała źle. No więc na razie nagrywam to z Czachą tysiąc O. I tak, nagrywamy to tylko i wyłącznie we... O nie!
Co?
Are you fucking kidding me? Nie! Wzięło mi się na faceta przez przypadek. Oh, god damn it. God damn it.
No. Okej, jestem już idealnie blada. Tak jak to potrzebowałam. Oczy właśnie zmienię na to, co mi się tam zmieniło.
Już zaraz będzie użytkownik i ta stara laski.
No to najpierw e, tak, takie niebieskie. Teraz wybiorę sobie włosy. E, taki początkowy wygląd mi się, mi się nawet podoba, bo um,
Już okej, ma użytkownika.
jest według mnie całkiem nawet fajny. Okej, Majka, to, to ja jeszcze dokończę siebie i już. Na tym koncie będą przeważały czarne włosy, jakieś białe ubranka, rzadko jakieś tam różowe, inne takie. Zobaczymy. W każdym razie... Okej, wezmę bluzkę. O matko, mi, mojej mówi, mojej mówi stary rękę ucięło. O kurde.
Mnie też.
Ale tak mi to było na chwilę z powodu tych lagów. Masakra. Okej, i teraz, i teraz tak, tak. Pierwsze ubrania są na tym koncie czarne. Jak tu widzicie po moim guście osobistym.
Spoko, już mam. I robimy zadania.
Zaraz. Dobra, to Majka robi zadania, a ja jak widzicie kończę siebie.
Ej, a mam wpisać swój e-mail na te konto?
No najlepiej. Pamiętajcie, że jak wpiszecie swój e-mail, to wtedy dostaniecie dodatkowo trzysta Starcoins, więc to się raczej wam opłaca. No dobra, nazwa użytkownika. Chwytliwa i fajna. To na pewno. Więc, yy, więc yy, to będzie
Poczekaj, wezmę na słuchawki, wezmę słuchawki.
słodziut,
Słuchawki.
słodziutka, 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 słodziutka kinia, ale tak naprawdę słodziutka chciałam wziąć E, ale się nie dało. No i jakieś hasło. Nie, zaraz. Okej. Hasło najlepiej wasza data urodzenia, dzień, w którym się urodziliście oraz miesiąc, bo pamiętacie kiedy...
O co chodzi, Kinga, bo wzięłam słuchawki.
Okej.
Także o to tutaj chodzi. O nic więcej, jak tylko o to, żeby ta nazwa, ta, która ma wam służyć przez całą waszą grę, no może być fajna, a hasło to, żebyście o nim pamiętali. Czyli, czyli na przykład yy, masz na imię Karolina, tak załóżmy widzu. Jeśli, a jeśli jesteś chłopcem, to na przykład Marek albo coś w tym stylu. Urodziłaś, urodziłaś się czternastego grudnia roku dwa tysiące pierwszego. Yy, no więc, no więc piszesz tak, dwa tysiące jeden, yy, no, czternaście gru, gru, taki jest skrót od grudzień. No i to o to tutaj chodzi, o nic więcej. Jak mi się będzie cięło, to to jest wina tego.
Animację wziąć.
Ojej, ojej, ale mi się tnie. Dlatego wziąłem sobie na szybkie wybieranie.
Poczekaj, zaraz będę.
Okej, już jest pokazane. Chyba za chwilę mi się weźmie filmik początkowy. A jak nie, to się wkurzę. Tak w ogóle to na głupawce i na tym odcinku będzie tymczasowe intro, bo...
Po ciasto przyszłam.
Okej, a to intro, które zrobię niedługo, będzie o wiele, sto razy lepsze. Okej. No więc bierzemy prezenty, jak zwykle dwieście Star Coins i parę rzeczy. Ojej, jak tnie! O kurde! Jak to tnie, jakaś masakra. Majka, tak mi tnie, o kurde. Dobra, to ja się już pożegnam, żeby było krótsze renderowanie, bo wrócę do was za chwilę.